Kurwa no! Typ jest od razu po tej zagrywce do sprawdzenia. Shut the fuck up, you fuck piece of shit from Russia.
Nice.
Rozjebie coś, nie? Nie chcę się wierzyć, żeśmy wygrali ten mecz. Co ja robię, kurwa, się przestraszyłem. W 99% przeczucie, że typ haksuje. Co?
Nice.
A ten mecz to w pizdę będzie, no. No. A kryje to nie dobry pomysł, żebym ja akrył. Mid rushing, mid, many guys pushing mid.
Like many, many?
Yeah. They pushing under. Short, short, two guys. They're going back, they're going back. To A. Nie wiem, co jest kurwa grane.
It's silent now. Maybe going back to B again.
Yeah, it's A, it's A, it's A. Planting.
Planting.
No super, na łoku wszedł na A, ciekawe kurwa.
Close long.
And side.
Banana.
One banana at least. Guardian.
Kurwa mać. Nice.
Good job.
Oh my god. Ale uniki, kurwa, to są uniki! Można, można. Kurwa, co by tu zagrać? Meczkę zagramy. Jak będą mieli Galilę, to tak trzeba zagrać.
One rushing one.
Mid, mid, many guys. And long. Long dinked. Kurwa, no! Mogłem wychylić na niego w ogóle, no! I mu wykurwić jeszcze raz. Zjebałem tam ostro.
One more long.
Still one dinked.
And for
Banana and long. They coming. On.
Still one dink, last dink. Low HP. Long, maybe on site? Yeah. Nice. Czy kupuję hełm? No tak, no. Zależy kiedy, no nie zawsze. <clears throat> Ale jak mają forsa z Galilami, no to przydałby się, nie?
We have no con info. Nobody con.
One middle.
Mid.
One connector went out.
Denf podkreślenie podarował 5 złotych. Czy mogę dodać wycinki woda do filmu?
Ja nie wiem, jak on mi w ogóle podszedł, ten typ, <clears throat> i wam powiem, że to było dziwne, nie? W tym momencie. Ja kurwa potem sprawdzimy.
Enough.
Bo to było dziwne, że on se tak podszedł,
Toilet.
Long.
kurwa, prawą stronę, jak mam typa w Feniksie, nie? Na W. Ogólnie typ jest od razu po tej zagrywce do sprawdzenia. I many guys say. Fajne flesze.
Блять.
Low HP one.
Эй, блять, эй!
Nice info.
Shut the fuck up, you fucking piece of shit from Russia.
Stop dying, блять, on long.
Ciekawe. Dobra, ciekawe to było. Ja tu kurwa rzucam palaka takiego odbitego. No może tak się gra, no.
One in con deep.
Mój typ na longu jest. Ja ogólnie mam dwa fragi, mam 600 damage'ów, dobrze się gra, nie? O, wyrzuć mnie.
Orange, play from side, please.
No thanks.
Con.
Toilet, two guys. No niestety. Jak nie idzie, to nie idzie.
Under. Going T-spawn.
Good stuff. Throwing flashbang. Incendiary out.
One more. Nice. Nice.
All right, all right. Deploying flashbang. Grenade. Throwing a grenade.
Rozjebie coś, nie? Rozjebie coś.
Connect already.
I tak mi heada od razu wali, kurwa, nie?
Orange.
Z tego pierdolonego teka. Biega, kurwa, jak rakieta. Nie da się takiego typa zabić.
Throwing fire. Incendiary out.
Toilet.
Throwing smoke. Smoke. Flashbang.
Guys, it's fake, you know? Nie zjarzyli, kurwa. A to ruskie, no to wiadomo, nie?
Grenade. Throwing a grenade. Deploying flashbang.
Half HP on mid. With bomb. Typ tupnął, kurwa, idzie dalej na łoku. Ja pierdolę, ej, typ tupnął i łok. Wziął jeszcze nejda na głośno. A, ale tak jest.
Trudno. Czy wyjdzie przez smoka? No powinien wyjść im.
Help me, bro.
Nie musi pomagać, ale
Right on.
jest jak jest.
Guys, I tell you, we kill them all.
Right side, right side, toilet. Ding, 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 one guy. Truck. No jak on nie padł, kurwa. Co on robi? Ding left. Nice.
We cannot be killed. Throwing fire.
Oho, Shelly!
I'm throwing flashbang.
Co tu się dzieje? Shelly, Shelly, bardzo dziękuję. Witam Shelly'ego i widzów jego. Witam, witam, elo, elo. Ja pierdolę, no. Under one.
Planting.
Co to kurwa było, no stary, no co ja mogłem zrobić w tym strzale? No nic, kurwa, jeden respa. Fajne staty, 9 fragów, 9 asyst i 1600 damage'a. Można? Można. 103, 100, 123 ADR-a. <laughs> To jest naklejeczka zajebista, kurwa.
Let's go, let's go.
No może się uda wygrać, ale nie chcę się wierzyć, żeśmy wygrali ten mecz.
Grenade. Smoke! I'm planting.
Gdzie on, kurwa, jest? Jak wbiję złotą rangę, to już dostanę później ten żeton tam trzeciego sezonu, tak? A ten trzeci sezon, że miałem złotą rangę? Będzie tak? Czy muszę utrzymać tą rangę? Czy jak to wygląda? Nawet jak spadnę, no to zajebiście. No dobra, no to próbujemy. Miejmy nadzieję, że się uda wygrać. Jesteśmy blisko, kurwa. Pierwszy full. Pokażę, czy wygramy, czy przegramy ten mecz. Rating aktywny to na chillku zrobimy. To raz w tygodniu pyknę wtedy. Kurwa, nejda nie kupiłem, chujowo. Chyba przyjarałem się. Maybe one under.
Toilets.
Water. Water, water, water.
No.
Oh, never mind, sorry.
No, no, plant, plant.
No, last toilet, last toilet.
Heaven.
Co ja robię, kurwa? On tam dał smoka, kurwa, no. Ja nawet nie widziałem, że on tam dał smoka, kurwa, no. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Ale dobrze wygrał. 25, ale ja mam 20, ja mam 50 winów chyba, nie? Coś takiego. Smokownica niezła. Kurwa, jak się przestraszyłem, he push long. Jezu, jak się przestraszyłem. Super, potrójna dziewiątka, była potrójna dziewiątka, no. Była, była. Czy będę na Antosiach? Nie wiem jeszcze. Znaczy, no powinien być, no. Powinienem być.
Dobra, idę Feniks. Tam kurwa szpącić coś. Nie wiem, Ghost, ja sprawdzam demo. Jeśli mam w 99% przeczucie, że typ haksuje, no to sprawdzam, no. I jeszcze nigdy się nie pomyliłem, to jest najlepsze. Your backside. No jak on nie padł, kurwa, no. Side, jumping, jumping, so.
I have timing maybe.
Okay. Yeah, one low HP. Co? Chyba... Ja go kurwa nie trafiłem tam? Ej, mi się wydawało, że tam krew kurwa leciała, ty.
Someone wing.
Mam mindfucka, kurwa.
Guys, I have timing. Go. Nice.
Right side, right side. Trafiony był, lała się krew? No mi się wydaje, w ogóle go nie trafiłem. To eko? No ten mecz to w pizdę będzie, no. Na pewno. Ten mecz będzie w pizdę. Na 90%. Under one. One under. He go back maybe. Dink, dink, dink. Two guys A.
Убей.
Yeah, then you can go B. Two guys A, you can go B.
Убей, блять.
Up towards long.
Monster.
All of one.
Monster right, monster right.
Shut up, блять, shut up, блять!
Thank.
Bank. CT, CT.
On ile on odbija, kurwa, 10 lat. Bomb for you. Kurwa, nie wiem, co on robił. Ja pierdolę. Nice try, nice try.
He didn't saw monster right. I called him and then, oh, shut up, shut up.
Po co wychylałem? Bo typ, kurwa, przez 15 sekund tupnął, to mógł bank zachodzić, wiesz?
Shut up, I have student in another country.
Dlatego wychyliłem. Chciałem obejść już po Olof.
Close monster one.
Banana, he go back to side.
Throwing a flashbang. Throwing smoke. I'm throwing a grenade.
O kurwa. Two guys A, two guys A.
Yeah, I rotate B.
I'm going B. I'm gonna molly barrels. Why you? Okay, go B, go B then. City one, city. Can someone watch heaven sometimes? City, boost maybe.
I have behind monster.
Right side city. Two guys, two guys, two guys. Nice. No i tak mają jeszcze hajs na tą rundę. Kurwa, chujego palaka, no. One under, one under, under, under. He can't out. Right.
I'm throwing a flashbang.
I'm sorting A side.
OP.
Smoke.
Hello there.
Let's go A this time.
Can you fake B now? I'm coming too long. Don't pick green.
Yeah, here smoke. I'm smoked. I'm smoked.
Yeah, but don't pick green. I'm coming to you long.
Throwing smoke.
Nice.
One more up side.
One more.
Bunk, bunk.
Throwing a flashbang.
Planting.
Activating the bomb.
Two guys.
Oh, city.
Bo chuj, już nie uciekam, stoję tu do końca.
I have the left side. You can hold right side.
I'm hiding.
I'm hiding.
Gdzie mnie rzucał, to nie będzie mnie widział.
Nice, man.
Nice.
You will all die.
Udało się. Już się bałem, ten smoke na bombę wybuchnie, że tu kurwa będzie rozbrajanie. They have low man now.
We must win.
Watch out for pushes. I'm gonna wait push in under.
I'm throwing a grenade. Smoke. Flashbang.
Under, under one.
Grenade out. I'm throwing a flashbang.
One more, under. Dead.
Yeah, under that.
One more B side.
I'm throwing a grenade. Smoke.
I think last city.
Nice! I mamy to!
GG.
Złota ranga! Kurwa! Mamy złotą rangę! Na premierach! Solo! Wszystko solo! Kurwa! Mamy to! Ale kurwa, człowiek jest zadowolony teraz, że się udało w tym meczu jeszcze. Kurwa, jeszcze tu 14, 13, 12, 2,5 k damage'a, tak mało fragów w ogóle. Nie dało się. ADR 106, kurwa, poszło, ale człowiek jest zadowolony, nie?